Siemanko, siemanko, dostaliśmy nową ewolucję o nazwie Koncentracja na szczegółach. Jest to ewolucja, którą każdy musi zrobić. Tutaj nie ma wyjątku, każdy musi to zrobić, ponieważ tak bardzo się opłaca, że aż szkoda po prostu pominąć taką ewolucję. Nawet jeżeli żaden z zawodnik nie trafi do waszego pierwszego składu, to i tak warto zrobić tę ewolucję z jednego prostego powodu, gdyż overall karty, którą tutaj damy, zwiększa się o plus cztery. W dodatku ewolucja jest darmowa i wystarczą dwa mecze do rozegrania, żeby skończyć tą ewolucję. Poza overallem dostajemy również dwa dodatkowe style gry, czyli artysta sztuczek i specjalista od podcinek. W dodatku e, inne statystyki również się zwiększają, jak podania, strzały czy dribbling, tempo w nieznacznym zakresie. I jak zwykle znalazłem dziesięć najlepszych kart, które się nadają do tej ewolucji i jest też jeden rodzynek, czyli Polak Rodak, który również fajnie wygląda już po tej ewolucji. Ale zanim przejdziemy do omawiania kart, szybkie słowo od sponsora naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do E A F C dwadzieścia cztery w szybki i bezpieczny sposób, U siedem buy kropka com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już dziesięć minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać sześć procent zniżki. Link w opisie. Pierwszy na liście to Jordi Alba, kolega z klubu Messiego, także jeżeli potrzebujecie link do Messiego, to Alba będzie świetnym wyborem. Po upgrade'zie ma osiemdziesiąt sześć tempa, osiemdziesiąt dziewięć podań, osiemdziesiąt osiem dribbling, siedemdziesiąt dziewięć defensywy, siedemdziesiąt dwa fizyczność. Myślę, że jakaś kotwica tutaj by się przydała i będzie już naprawdę solidnym bocznym obrońcą. Drugi piłkarz na liście to Martin Ojeda, również pod względem linku do Messiego go tutaj umieściłem. Po upgrade'zie ma dziewięćdziesiąt tempa, osiemdziesiąt dziewięć strzelania, osiemdziesiąt siedem podań, osiemdziesiąt osiem dribbling, gwiazdki trzy na cztery. Jeżeli macie Messiego i nie macie jak go zgrać, to Ojeda będzie świetnym wyborem, tylko trzeba wcześniej mieć tą wersję Team of the Week i wtedy ulepszyć go w tej ewolucji. Ona Battle to zawodniczka z Barcelony. Umieściłem ją tutaj głównie z uwagi na to, że jest to świetny foder <laughs> do zrobienia. Z karty osiem pięć mamy kartę osiemdziesiąt dziewięć, która na rynku warta jest przynajmniej z trzydzieści pięć tysięcy, także pod tym względem tutaj ją umieściłem, aczkolwiek nawet biorąc pod uwagę statystyki nie wygląda tragicznie, ale z tym tempem jednak jest troszeczkę za wolna na boki obrony, dlatego raczej potraktujmy to jako foderek. Również pani Walsh, podobnie jak poprzednia zawodniczka z Barcelony, również bierzemy ją pod uwagę tylko pod, pod foder, gdyż tutaj z tym tempem to jeszcze gorzej, <laughs> jeszcze gorzej wygląda niż poprzedniczka, ale karta osiemdziesiąt dziewięć myślę, że do każdemu do składu się przyda, wystarczą dwa mecze, żeby ją zdobyć, także, także świetny foderek. Jonathan Clauss, tu już jest grywalna karta, po upgrade'zie z jego Team of the Week mamy osiemdziesiąt dziewięć tempa, osiemdziesiąt strzelania, osiemdziesiąt sześć podań, osiemdziesiąt osiem dribbling, defensywa siedemdziesiąt osiem i fizyczność siedemdziesiąt pięć. Myślę, że kotwica również będzie tutaj idealnym stylem gry i wygląda już naprawdę bardzo, bardzo dobrze na prawej obronie. Dani Rodriguez, kolejny zawodnik, tym razem tutaj z Hiszpanii. Zobaczcie tylko na te statystyki po upgrade'zie. No tutaj Akurat potrzebne są dwa upgrade'y. Najpierw, najpierw niezłomny skrzydłowy, a potem właśnie ta ewolucja. I zobaczcie tylko, jak on wygląda. dziewięćdziesiąt tempa, osiemdziesiąt dziewięć strzelania, dziewięćdziesiąt podań, osiemdziesiąt osiem dribbling. No naprawdę solidna karta. Gwiazdki co prawda trzy na trzy, ale myślę, że te statystyki tutaj mocno, mocno nadrobią właśnie te braki i wysoka, wysoka pracowitość. Także i w obronie, i w ataku na pewno będzie się świetnie spisywał. Nuno Mendes to jest jedna z tych najlepszych kart, jakie można wybrać do tej ewolucji. Jeżeli zwłaszcza potrzebujecie lewego obrońcę z ligi francuskiej. Świetny link do Mbappe. Po upgrade'zie ma dziewięćdziesiąt jeden tempa, osiemdziesiąt dwa podań, osiemdziesiąt dziewięć dribbling, osiemdziesiąt defensywy, siedemdziesiąt osiem fizyczności. Również myślę, że kotwica byłaby najlepsza tutaj dla niego i będzie naprawdę solidnym lewym obrońcą. Carlos Soler, kolejny zawodnik z P S G. Tak się składa, że akurat on również świetnie się nadaje do tej ewolucji. Jest tutaj jego Team of the Week wykorzystany właśnie do tej ewolucji, aczkolwiek myślę, że warto, warto w niego zainwestować. Statystyki po upgrade'zie to osiemdziesiąt trzy tempa, osiemdziesiąt siedem strzelania, dziewięćdziesiąt podań, osiemdziesiąt dziewięć dribbling, defensywa siedemdziesiąt siedem, fizyczność siedemdziesiąt osiem. Może grać na środku pomocy i myślę, że tam jest jego miejsce. Z odpowiednim stylem gry będzie naprawdę, naprawdę kompletnym środkowym pomocnikiem. Aaron Wan-Bissaka również znalazł się na liście. Do tego upgrade'u również potrzebne jest potrójne zagrożenie dla prawych obrońców. Po tym upgrade'zie już drugim będzie miał dziewięćdziesiąt tempa, osiemdziesiąt podań, osiemdziesiąt siedem dribbling, osiemdziesiąt trzy defensywa i siedemdziesiąt osiem fizyczności. Naprawdę na prawą obronę z Premier League z Manchesteru, no zawodnik po prostu nie do, nie do zdarcia. Na koniec nasz rodzynek, czyli Sebastian Szymański. Do tej ewolucji potrzebna jest również poprzednia ewolucja, czyli szybki skrzydłowy dwa, ale zobaczcie, jak wygląda ta karta. dziewięćdziesiąt jeden tempa, osiemdziesiąt strzelania, osiemdziesiąt dziewięć podań, osiemdziesiąt osiem dribbling. Gwiazdki co prawda trzy na trzy, ale wiadomo, Polak rodak, robimy go bardziej z sentymentu do składów Polaków. No i naprawdę wygląda, wygląda solidnie. Potrzebne są dwie ewolucje, aczkolwiek już mamy porządną kartę, którą można się naprawdę pobawić, nawet w fut Champions. Także to by była ta dziesiątka kart. Może nie ma za dużego wyboru, aczkolwiek myślę, że, że warto przynajmniej dla foderu zrobić jedną bądź drugą kartę, którą wymieniłem. No i czekamy na kolejne ewolucje. Na dziś to tyle, dzięki, trzymajcie się, na razie, cześć.